Studium zagospodarowania przestrzennego dla Krakowa, które jest przygotowywane i każdy z mieszkańców może składać swoje wnioski do 19 sierpnia, jest bardzo ważnym dokumentem, który mówi o tym, co w przyszłości będzie w Krakowie, jeżeli chodzi o formę zabudowy, o komunikację, o tereny zielone. Jeden z najważniejszych dokumentów, jakie Rada Miasta Krakowa uchwala, dlatego że na podstawie tego studium potem uchwalane są plany miejscowe, które już precyzyjnie regulują te sprawy, ale wszystkie plany muszą być zgodne ze studium i one mają swoje źródło w rozstrzygnięciach w studium. Wszyscy mieszkańcy, którzy interesują się tym tematem, muszą spoglądnąć, co będzie na ich terenie, w ich otoczeniu, to znaczy, czy będzie to zabudowa jednorodzinna, czy zabudowa wielorodzinna. Jeżeli zabudowa wielorodzinna, to jak wysokie będą budynki, czy będzie zieleń tam, gdzie do tej pory była, czy nie będzie czasem nowej drogi przechodzącej w ich rejonie zamieszkania. To są podstawowe informacje, które należy sobie sprawdzić, ponieważ potem, jeżeli studium będzie uchwalone, bardzo trudno będzie, żeby tych elementów nie wprowadzać w planach miejscowych, ponieważ, tak jak już powiedziałem, wszystkie plany miejscowe muszą być zgodne ze studium zagospodarowania przestrzennego dla Krakowa.